776, rezerwat Góra Sieradowska. Przy niebieskim szlaku w lasach starachowicko-suchedniowsko-skarżyskich. No ja od Skarżyska Kamiennej pokonałem gdzieś około 3 dych, żeby się tu znaleźć. Ale szlak prawdopodobnie prowadzi od Bodzentyna do Suchedniowa. Będę musiał sobie to sprawdzić. Rezerwat piękny. Jodły troszkę rzadsze tutaj. O, pojawia się więc coraz więcej buków i dębów. I to całkiem sporych. Jest też jesion, proszę bardzo, wykroty. A rezerwat prawie 200 hektarów tutaj na obrzeżach Świętokrzyskiego Parku Narodowego, gdzieś niedaleko do niego jest. No i od 95 roku na szczycie tej góry Sieradowskiej ten obszar chroniony. Całą drogę bardzo, bardzo mokro wszędzie. Ten las trzymał bardzo mocno wilgoć i ścieżki zapada się stopa pod najmniejszym ciężarem. A tutaj już jest sucho, tutaj jest szczyt góry, no i ta woda gdzieś sobie poodpływała. Przydałoby się trochę deszczu. A jodły? No jak te świętokrzyskie jodły. Piękne. To tyle.